Jeżeli jest lęk w nas, no to, no to będziemy się kontrolować, bo nie będziemy chcieli pokazać siebie w całości, w tej autentyczności. A, a dla mnie jest to dzisiaj bardzo ważne i tego też staram się na to też uwrażliwiać moich studentów, że żeby właśnie szukali siebie, że nawet najbrzydszy dźwięk, który też sobie na to pozwolić.
Mm.
Pozwolić sobie na popełnianie błędów. I to, co też powiedziałaś, to to jest też bardzo spójne ze mną, że żeby człowiek przyszedł do swojego bezpieczeństwa i tak jak mówisz, że, że ten drugi człowiek na początku jest bardzo potrzebny, żeby, żeby zbudować ten, ten rodzaj zaufania.
Mm.
I myślę sobie, że w mojej pracy jest dokładnie tak samo, że też wychodzimy na szczęście z tej opresyjnej, znaczy nie wiem, ja tak widzę swoją drogę, ale widzę, że też jakby wokół siebie obserwuję już coraz więcej takich trenerów, takich, um, takich osób, które pracują z głosem, które mają podobne podejście, żeby odejść właśnie od tego, od tej presji, odejść od tego negowania drugiego człowieka, tylko żeby go przyjąć, zaakceptować, stworzyć mu komfortowe warunki akceptacji i miłości do tego, żeby on mógł najpierw powierzyć nam w jakimś sensie ten głos, co jest bardzo trudne na początku, a potem w ogóle ten głos zaakceptować i pokochać i, i, i być i wyrażać się później w swojej autentyczności, w swojej prawdzie, swoim językiem.
Mm. Mm.